Jak przestawić ustawienia ogrzewania, jeżeli Wam jest za ciepło, za zimno, a macie ustawioną krzywą grzewczą i nie możecie nic z tym zrobić? Musicie uruchomić tryb instalatora. Taki jest kod. Przejść do konfiguracji systemu, wejść w ogrzewanie, obieg jeden, wyznaczenie temperatury i zmienić krzywą. Jeżeli Wam jest ciepło, albo na, za ciepło, albo za zimno, a jest na zewnątrz temperatura ujemna, bliżej tych minus piętnastu, zmieniacie pierwszą temperaturę właśnie tę. Jak jest Wam za ciepło, zmieniacie w dół, jak jest Wam za gorąco, jak jest Wam za zimno, dajecie w górę. Jeżeli jest Wam za ciepło bądź za zimno, a temperatura na zewnątrz jest bliżej tego końca krzywej, modyfikujecie tą temperaturę odpowiednio tak samo. Jak jest Wam za ciepło, to ją zmniejszacie, jak jest Wam za zimno, zwiększacie.